Witajcie. Wilczaki to marzenie wielu miłośników zwierząt. Ale czy takie mieszańce nadają się do życia wśród ludzi? Pierwsze skrzyżowanie wilka z psem przeprowadzono w Wielkiej Brytanii w 1766 roku. Dzikie zwierzę skojarzono ze szpicem. Powstałe w wyniku tego potomstwo miało wygląd wilka, ale łagodniejszy charakter. Wilczaki z reguły hoduje się z przeznaczeniem do pomocy służbom specjalnym, myśliwym, wojskowym lub ratownikom. W czym są one lepsze od psów? Zaraz się dowiecie. Według hodowców hybrydowe rasy psów i wilków są bardziej wytrzymałe. Owczarek niemiecki może przebiec około 20 km dziennie, wilczak zaś nawet 200. Takie krzyżówki wyróżniają się odwagą i nieustraszonością, odpornością oraz niezwykle wysoką inteligencją. Wilki mają o 30% większy mózg, bardziej wyczulony wzrok i słuch, a węch 5 razy lepszy niż pies. Żyją do 30 lat i nie szczekają, ale wyją. Nie wszystkie rasy psów nadają się do krzyżowania. Obecnie uznaje się dwie rasy hybrydowe psa i wilka, wilczaka czechosłowackiego i wilczaka Saarloosa z Holandii. Istnieją też krzyżówki, których z różnych przyczyn jeszcze nie zarejestrowano. Wilczak czechosłowacki. Pierwsze próby krzyżowania psa z wilkiem rozpoczęto w 1955 roku w wojskowej stacji hodowli psów w Libejowicach. Przodkiem rasy była wilczyca Britta, a ojcem owczarek niemiecki. Dzisiejsza krzyżówka ma 30% krwi wilka. Wilczaki wyhodowano w celu uzyskania zwierzęcia o wytrzymałości i sprycie wilka, połączonej z cechami użytkowymi i opanowaniem psa. Pierwsze eksperymenty zakończyły się sukcesem. Wilczaki z powodzeniem służyły w oddziałach wojsk ochrony pogranicza. W latach 70. rasę uznano w Wielkiej Brytanii. Wilczak czechosłowacki jest aktywny, inteligentny, dobrze poddaje się tresurze. Wychowaniu i socjalizacji młodego zwierzęcia należy poświęcić wiele uwagi. Może przejawiać agresję wobec małych zwierząt. Wilczak Saarloosa. Tę krzyżówkę wilka z psem stworzył holenderski treser psów Leendert Saarloos w 1925 roku. Przodkami rasy były wilczyca Fleury i samiec owczarka niemieckiego. Do dalszej hodowli wybrano najlepsze szczenięta.
Rasę uznano i zarejestrowano w 1981 roku. Ten wilczak jest dość duży, dochodzi do 76 cm w kłębie i do 42 kg wagi. Są to psy niezależne, żyją według reguł stada, przywiązują się jednak do właściciela i uznają go za przywódcę. Wilczaki Saarlosa są ostrożne i wolą unikać niebezpieczeństwa, a ich naturalna lękliwość nie powoduje agresji. Co ciekawe, nie szczekają, ale używają dźwięków charakterystycznych dla wilków. Wilczaki te dobrze spisują się w roli psa ratownika i psa przewodnika. Mają rozwinięty instynkt łowiecki, co pozwala wykorzystywać je do polowań. Ten mieszaniec jest dość rzadki, a cena za szczenięta dochodzi do $2000. Kunming Wolf Dog. Mieszaniec wilka i psa powstał również we wczesnych latach 50. w Chinach pod kierunkiem treserów psów wojskowych. Rasę nazwano na cześć miasta Kunming, stolicy prowincji Yunnan, gdzie została wyhodowana. Chińskie wilczaki oficjalnie uznano w 1988 roku. Są dość duże. Od razu rzuca się w oczy ich groźny wygląd. W kłębie mogą osiągnąć niemal 70 cm, a ważą prawie 40 kg. Przodkowie tych psów, podobnie jak w wielu innych przypadkach, nie są znani. Wyboru dokonano wyłącznie na podstawie cech pracy i wyniku szkolenia. Oprócz 10 owczarków niemieckich z domieszką krwi wilka, w powstaniu tej rasy uczestniczyło 90 psów domowych różnych ras oraz czystych owczarków niemieckich. Wilczaki Kunming służą w wojsku i policji. Wykorzystuje się je do poszukiwania min i narkotyków w akcjach ratowniczych, pełnią też funkcje ochronne. Wilczak chiński może też być zwierzakiem domowym. Z natury podobne do owczarków niemieckich są łatwe do ułożenia, aktywne, inteligentne, ciekawskie, ale potrafią przejawiać cechy dominujące i dlatego wymagają silnej ręki. Włoski lupo. Skrzyżowanie wilka i psa przeprowadzono także we Włoszech w 1966 roku. Pracę nad rasą prowadził dr Mario Messi. Skrzyżował wilczycę, jedną z ostatnich przedstawicielek miejscowego górskiego gatunku, z owczarkiem niemieckim. Włoski wilczak Lupo jest doskonale przystosowany do życia w górach. Toleruje tamtejszy surowy klimat i może długo obejść się bez jedzenia i wody.
Ponadto ma doskonały węch, dlatego wykorzystuje się go przy poszukiwaniu narkotyków i materiałów wybuchowych. Włoski lupo jest inteligentny, lojalny wobec właściciela, chodzi za nim jak cień. Psy tej rasy służyły podczas Igrzysk Olimpijskich w Turynie. Specjalny dekret prezydenta Włoch zabrania hodowli sprzedaży psów tej rasy bez nadzoru. Wolamut. Wilczak Wolamut to ekskluzywna rasa, która stała się popularna w 2000 roku. Jego przodkami był malamut alaskański i wilk leśny. Wygląd psa jest zmienny, nie ma określonego standardu. Rozmiary też mogą być różne. Od 60 do 75 cm w kłębie. Waga od 25 do 55 kg. Wolamuty są aktywne i wymagają codziennej aktywności fizycznej. Dobrze czują się na dużym terenie, ale trzeba im zapewnić wysokie ogrodzenie, które uniemożliwi ucieczkę. Warto również udaremnić próby podkopu. Wilczaki z okolic Teksasu. Barry Hodwit jest wiodącym amerykańskim specjalistą w krzyżowaniu wilków i psów. Zajmuje się tym od bardzo dawna. Wybiera w tym celu wilki polarne i już istniejące hybrydy wilków z psami indyjskimi. Osobniki rosną bardzo duże, osiągają do 90 cm w kłębie i ważą 50 kg. American Tundra Shepherd. American Tundra Shepherd Dog to doskonały pies pasterski i ratownik, oddany strażnik i towarzysz, czujny stróż. Rasę tę wyhodowano na potrzeby amerykańskiej armii, która poszukiwała silnych, odważnych, wszechstronnych psów. Eksperyment polegał na skrzyżowaniu owczarka niemieckiego z wilkiem tundrowym. W wyniku tego powstał amerykański pies tundrowy. Pierwsze szczenięta tej rasy nie nadawały się do służby wojskowej, były nieagresywne i słabo podlegały tresurze. Eksperyment uznano za nieudany. Program zamknięto. Hodowlą tych psów zajęli się entuzjaści, dla których rasa zapowiadała się obiecująco i miała nowoczesny wygląd. Pomimo jednak ogromnej popularności w Stanach, rasy tej nie uznał żaden związek kynologiczny. Heeren Wolf Dog. Wilczak kanaryjski, zwany też Perro de Pastor Hereño, jest psem pasterskim małych zwierząt gospodarskich uznanym przez Królewskie Towarzystwo Kynologiczne w Hiszpanii. Kanaryjskie wilczaki mają szczupłą sylwetkę i ogromny temperament. Są bardzo niespokojne, odporne, mają niezwykle szybką reakcję. Te psy są dość podejrzliwe wobec obcych, ale nie atakują bez powodu. Wykazują dużą lojalność wobec swojego właściciela i wszystkich członków rodziny.
Cechy wilków. Czym różni się wilk od psa i jakie są zasady trzymania wilków? Często osobniki uzyskane w wyniku skrzyżowania wilka z psem zachowują instynkt wilka. Mogą przejawiać skłonności destruktywne i być agresywne w stosunku do małych zwierząt, a nawet dzieci. Jednocześnie wilczaki tracą lęk przed człowiekiem i mogą z nim rywalizować o przywództwo. Ta cecha sprawia, że mogą być jeszcze bardziej niebezpieczne niż dzikie wilki. Zwierzęta te są bardzo silne, takie konflikty mogą więc mieć poważne konsekwencje. Należy pamiętać, że wilczaka można uspołecznić, ale niekoniecznie udomowić. Charakter wilczaków może się znacznie różnić nawet w obrębie tego samego miotu. Dziedziczenie cech dzikiego zwierzęcia nie zależy bezpośrednio od procentowej zawartości krwi wilka. Zwierzęta wywodzące się od wilków nie nadają się dla początkujących. Trzeba dobrze poznać ich cechy, mieć duże doświadczenie w hodowli psów i znać zwyczaje wilków. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się nasz filmik, łapki w górę, piszcie komentarze i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.